Dobra, zaczynamy, że tak powiem, od silnika, tutaj od komory spalania. Włączmy sobie, damy radę włączyć flesza. Tu jest komora spalania, ja sobie już, już ją tam sobie wyskrobałem wcześniej. Usuniemy sobie tą uszczelkę. I teraz tak, do tego wchodzi ten cały palnik. Tam w środek. Tu jest rureczka, która wychodzi, yy, wychodzi tutaj, gdzie jest wydech i, i powietrze. I tutaj od tej strony wkręcamy świecę, więc yy, ta świeca, którą tu mam, ona będzie pasować, żeby ją tu wkręcić. Yy, chyba będzie pasować, sprawdźmy. Tak, ona tu pasuje. E, uszczelki, które mam, to są za małe, no bo tutaj jest uszczelka, która uszczelnia to komorę spalania, a dostałem taką, więc ja tutaj sobie jakimś wyczyszczę to i takim szczeliwem do rur, czy tam do gwintów posmaruję i później to sobie też wyczyszczę.